Witajcie. Na całym świecie wiele osób codziennie irytują nie bez powodu państwowe urzędy. Co więcej, takim ludziom bardzo często nie jest dane być wysłuchanymi. Ta niesamowita historia miała miejsce w meksykańskiej gminie Cuauhtémoc w stanie Chihuahua. Do burmistrza Carlosa Teny od dawna docierały niepokojące go skargi pochodzące głównie od osób niepełnosprawnych. Twierdzili, że miejska pomoc społeczna nienależycie wywiązywała się ze swoich obowiązków. Kiedy usiłowali złożyć skargę do wyższych władz, a w szczególności do samego burmistrza, urzędnicy uniemożliwiali im to na każdym kroku. Kiedy Tena zdecydował się omówić te kwestie ze swoimi podwładnymi, ci zapewniali go, że są oczerniani, przysięgając jednocześnie burmistrzowi, że wykonują swoją pracę prawidłowo. Znajdując się między dwiema skrajnymi postawami społecznymi, Carlos zdecydował, że najlepsze rozwiązanie to doświadczenie na własnej skórze i przekonanie się, która ze stron ma rację, a która jest nieszczera. Burmistrz przez 2 miesiące przygotowywał się do swojej nowej roli. Ucharakteryzował się w bardzo przekonujący sposób, przez co do złudzenia przypominał niepełnosprawnego bezdomnego. Nauczył się korzystania z wózka inwalidzkiego, trenował specyficzną mimikę oraz, aby nikt go nie rozpoznał, założył okulary przeciwsłoneczne, imitując osobę słabowidzącą. W końcu najważniejsze w tym zadaniu było pozostanie anonimowym. W ten sposób rozpoczęła się długa i wyboista droga świeżo upieczonego włóczęgi. Wynik eksperymentu okazał się dla głowy miasta niezwykle przygnębiający i rozczarowujący. Wyganiano go prawie z każdego miejsca, ignorowano i jawnie dyskryminowano. Po zakończeniu całej akcji Carlos Tena przyznał w wywiadzie, że planował ją od dawna. Zdecydowałem się na jego przeprowadzenie, ponieważ w pewnym momencie stało się dla mnie nie do końca jasne, komu mam uwierzyć, obywatelom czy kolegom z pracy, stwierdził. Pierwsze kroki burmistrz Cuauhtémoc skierował do Departamentu Rozwoju Społecznego, aby złożyć oficjalny wniosek o pomoc żywnościową. W Meksyku istnieje odpowiedni dedykowany temu program państwowy. Jak twierdzi Carlos, spotkał się tam z całkowicie obojętnymi urzędnikami, którzy byli przytłoczeni własnym lenistwem i bezczynnością i kompletnie nie udzielali jakiejkolwiek pomocy osobom niepełnosprawnym. Nikt nie wykazywał zainteresowania oraz nie pomógł przy papierkowej robocie za wyjątkiem jednej pracownicy, która z dobrego serca nakarmiła bezdomnego galaretką. Następnie głowa miasta udała się do oddziału administracji publicznej, gdzie również czekało go tak samo przygnębiające przyjęcie. Przez długi czas nie mógł dostać się do środka, ponieważ pracownicy mieli problem ze znalezieniem klucza do windy dla osób niepełnosprawnych, z jakiegoś powodu zamkniętą w dniu roboczym. Carlosa poproszono, aby zaczekał na ulicy, przy czym wyraźnie dało się odczuć niezadowolenie urzędników, którym przyszło spełniać zachcianki jakiegoś bezdomnego włóczęgi, chcącego porozmawiać z burmistrzem w cztery oczy.
Biedny inwalida najpierw zaczekał kilka godzin, aby w końcu spotkać się nawet nie z głową miasta, a z jego sekretarką. Najciekawsze w tym wszystkim jest to, że nikt nawet do mnie nie zadzwonił z informacją, że ktoś prosi o spotkanie, twierdzi Tena. Opisując swoje spostrzeżenia związane z pobytem w ratuszu, przyznał, że poczuł się potraktowany przez pracowników w sposób obojętny, a nawet odniósł wrażenie, że chcą się pozbyć bezdomnego możliwie najszybciej. Nawet mi szklanki wody nie dali, relacjonuje lokalnej prasie. W tym momencie poczułem gniew w związku z tym, że ci ludzie to moi pracownicy, którzy otrzymują pensję ze skarbu państwa i jednocześnie w tak fatalny sposób traktują obywateli. Na najbliższym spotkaniu wszystko dokładnie wypunktowałem, co mnie spotkało i poinformowałem, że takiego traktowania ludzi dłużej tolerować nie będę, oświadczył Carlos Tena. Dodał również, zamurowało ich, jak się dowiedzieli, że ten bezdomny inwalida na wózku to w rzeczywistości byłem ja. Burmistrz nie poprzestał tylko na słowach. Zwolnił wszystkich swoich współpracowników, którzy podawali mu nieprawdziwe informacje oraz tych, którzy mieli za zadanie poprawę jakości życia obywateli i jedyne co robili, to komplikowali oraz utrudniali wszystkie procesy. Zainicjował również projekt, w ramach którego do pracy będą rekrutowani młodzi, aktywni i kreatywni ludzie, dla których największą wartością jest poprawa jakości życia w mieście. Zdecydował się również na przeprowadzenie w urzędzie gruntownej reorganizacji stanowisk i działów, co wiązało się również z czystkami w urzędzie. Burmistrz dodał również, że w niedalekiej przyszłości planuje kolejny eksperyment, a w jego głowie rodzą się kolejne pomysły na sprawdzenie, jak rzeczywiście funkcjonują instytucje miejskie. Niechaj więc każdy urzędnik państwowy wie, że pewnego pięknego dnia mogę go odwiedzić. Mam więc nadzieję, że dla dobra obywatela zrobią wszystko, co w ich mocy. To wszystko sprawiło, że obywatele jeszcze bardziej szanowali burmistrza. Już wcześniej zasłużył się miastu, zmieniając wiele rzeczy na lepsze, ale jego pomysł z przebraniem się za bezdomnego jednocześnie wzmocnił jego pozycję wśród mieszkańców Cuauhtémoc. A wy jak oceniacie niecodzienny pomysł burmistrza Teny? Napiszcie w komentarzach, co o nim sądzicie. Jeśli filmik wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Do następnego!